Witajcie Polacy, rodacy, wszyscy, którym losy naszej ojczyzny nie są obojętne. Dzisiaj jesteśmy pod Izbą Lekarską w Bydgoszczy. Jedna z naszych bohaterek walczących o prawdę, pani doktor Katarzyna Ratkowska. Wywiad z telewizją Trwam.
Pani doktor, jakie dzisiaj decyzje zapadły w Bydgoskiej Izbie Lekarskiej?
Na szczęście sąd lekarski w trzyosobowym składzie nie przyjął wniosku Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej, który wnioskował o natychmiastowe zawieszenie mi prawa wykonywania zawodu na rok jako zabezpieczenie przed ciężkim przestępstwem, ciężkim przewinieniem, jak to było sformułowane w piśmie według rzecznika, że ponieważ zarzuty były dwa, że stosowałam leczenie amantadyną u pacjentów i że wypowiadam się na temat preparatów genetycznych stosowanych jako szczepionki, informując także o powikłaniach. To były dwa zarzuty i w ocenie rzecznika były one tak ciężkiego kalibru, że należy mi natychmiast zawiesić prawo wykonywania zawodu na rok, żebym tych przewinień nie popełniała. Także na szczęście sąd lekarski po dosyć krótkim czasie zarządził przerwę. Zostaliśmy poproszeni ponownie i wypowiedział się, że nie przyjmuje tego wniosku rzecznika.
Wóz bojowy rodaka kamrata rusza w drogę powrotną.
Także nie dotyczy mnie tego typu kara, z czego bardzo się cieszę.
Dziękuję wam wszystkim, że mogłem z wami być.
Pani doktor, a w ogóle jakie konsekwencje dla pacjentów miałoby to, że odebrano by pani prawo do wykonywania zawodu?
Jeżeli zawieszono by mi to prawo wykonywania zawodu ze skutkiem natychmiastowym, tak jak chciał rzecznik odpowiedzialności zawodowej, to ja, proszę Państwa, ze skutkiem natychmiastowym tracę pracę, nie mogę wykonywać pracy lekarza. I moi pacjenci, a pracuję tylko w poradni NFZ-owskiej w bardzo ubogiej dzielnicy Warszawy, Praga Południe, która liczy kilkaset tysięcy ludzi, i ci pacjenci zostają bez lekarza psychiatry. Oczywiście w naszej poradni psychiatrycznej pracuje jeszcze kilku lekarzy, ale jest nas dramatycznie mało. Część z nich już się wybiera na emeryturę, z tego co wiem, jeszcze w tym roku, przynajmniej jeden lekarz. Także już i tak jest nas dramatycznie mało, więc ja nie wyobrażałam sobie, że miałabym nagle moich pacjentów psychiatrycznych, którzy są także w ciężkich stanach niektórzy, zostawić samym sobie, bo nie miałby mnie kto zastąpić, także bardzo się cieszę, że do tego nie doszło.
A jeszcze zapytam, a czym jest dla pani w ogóle praca z pacjentami?
No, dla mnie praca jest powołaniem. Ja ten zawód wybierałam świadomie, chciałam służyć ludziom. I praca lekarza jest dla mnie pracą, która ma bardzo głęboki sens, bo ratuje ludzkie życie i zdrowie, a zwłaszcza teraz, w tym trudnym czasie, gdy nasz kraj jest zagrożony wojną ze wschodu, ludzie są w ogromnym stresie, lęku, tracą pracę, nie mają często środków do życia i naprawdę bardzo potrzebują wsparcia, każdego wsparcia, także takiego psychoterapeutycznego, no i oczywiście lekarskiego.
Mhm. A jaki teraz bieg będzie dalej całej sprawy?
Teraz otrzymam tą decyzję pocztą w ciągu 2 tygodni i oczywiście będzie ciąg dalszy tego procesu, to znaczy sąd będzie się pochylał nad tym wnioskiem, który został złożony przeciwko mnie, ale oczywiście to będzie na spokojnie, będę mogła wnosić wnioski dowodowe, jest mnóstwo badań naukowych, które oczywiście obalają te zarzuty, które zostały postawione, także myślę, że na spokojnie te wnioski dowodowe będę mogła przedstawić i dla mnie to jest bardzo ważne, bo mi bardzo zależało na tym, żeby móc być wysłuchaną, ponieważ w naszym kraju, proszę Państwa, nie ma debaty lekarskiej. Jest tylko jednostronny głos, który pojawia się w mediach i bardzo bym chciała, żeby wreszcie były prawdziwe konsylia lekarskie, gdzie my moglibyśmy rozmawiać, w jaki sposób najlepiej merytorycznie pomóc pacjentom. Te konsylia, te debaty powinny mieć charakter merytoryczny, z cytowaniami faktów, badań naukowych, a nie ideologiczny, jak to jest obecnie.
Bardzo dziękuję pani doktor.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy. No i powodzenia życzę.
Dziękuję bardzo.
Ja mam takie pytanie, pani doktor. Wydaje mi się, nawet mi się nie wydaje, że czasami atakowanie takich ludzi jak pani może okazać się w efekcie końcowym dla społeczeństwa, dla naszego narodu bardzo, bardzo korzystne, dlatego że pani powiedziała, że pani ma materiały, pani ma dowody, pani ma argumenty, czyli tak naprawdę ktoś, kto panią, czyli nas Polaków zaatakował, bo atak na panią jest atakiem na nasz naród, powoduje, że pani teraz ma szansę odsłonić prawdę. I to jest ciekawe, prawda? Ktoś się odważył podnieść na panią rękę i my mamy nadzieję, że pani właśnie, a widać, że jest pani osobą, no miałem do czynienia, po prostu jestem człowiekiem kontaktowym, bywałem w różnych miejscach i widać, że ja bym chciał, nie chciałbym oczywiście mieć problemów, ale psychiatra jest potrzebny często każdemu z nas i widać u pani siłę, widać u pani radość na twarzy. Na pewno jest pani lekarzem z powołania, przepraszam. I oby te argumenty, które pani ma, odsłoniły właśnie prawdę i pokazały, co robią przestępcy. Dziękujemy pani serdecznie. To jest piękny moment. To zapisuje się na kartach historii to, co się teraz dzieje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy pani. Pozdrawiamy w imieniu wszystkich Polaków.
Dziękuję bardzo.